Cześć! Witajcie na kanale M and R Travel Story. Lofoty potrafią zachwycić na każdym kroku, raz dzikimi plażami, a raz klimatycznymi osadami. Jak wygląda życie na samym końcu archipelagu? Co kryje się w wiosce o krótkiej i intrygującej nazwie Å? I które widoki sprawiają, że naprawdę nie chce się stąd wyjeżdżać? Zobaczcie sami. A jeżeli tak jak my kochacie podróże, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić dalszych inspiracji podróżniczych. A teraz gotowi? Zaczynamy!
Hejka, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj plaża Bunes.
Żegna nas wiatrem i mrzawką.
Kiepska pogoda, kiepska pogoda. My musimy przejść godzinny trekking teraz.
Trzy kilometry sprawdzałam.
No tak, musimy wyjść na tą górkę, a potem jeszcze dwa kilometry po prostej. Niby to nie jest dużo, mamy bardzo dużo czasu, ale tak na spokojnie sobie chcemy to przejść. Ciekawostka jest tylko taka, że tutaj gdzie spaliśmy, okazało się, że nie zauważyliśmy znaku, który tutaj był po drodze i spaliśmy pod bardzo wysokim ryzykiem na własną odpowiedzialność spadających kamieni. No ale trudno. Dzisiaj wybieramy się do...
Do miejscowości, która stała się inspiracją do zorganizowania całego tego wyjazdu. Do miejscowości, której nazwa jest jedną literką. Nasze A, ale to się czyta tak chyba jakoś tak O. <laughs> W każdym razie dla, względem polskich nazw to jest bardzo charakterystyczne, no bo tylko, tylko jedna literka w nazwie. Jest to na końcu tego archipelagu. Ostatnia miejscowość, tam się kończy asfalt.
W ogóle to ja zapomniałem wspomnieć o tej plaży, ona jest ogromna i o tym mówiliśmy w poprzednim vlogu, mamy wrażenie, mam nadzieję, że w razie czego.
A jak nie, to zachęcamy do obejrzenia. Jest ogromna, dokładnie, robi mega wrażenie. Najgłębsza plaża, na jakiej byliśmy.
Śmiesznie brzmi, nie? Najgłębsza plaża, ale tak to zdefiniowaliśmy.
Bardzo dużo namiotów, yy, miejsca na namioty, bo namiotów, bo teraz patrzę, że jeszcze cztery namioty zostały.
Swoją drogą zawsze jak myślałem o Norwegii, to myślałem właśnie w takich kategoriach jak tutaj. To znaczy wiatr wieje, jest chłodno, jest zimno. To, co przyszło w międzyczasie, to znaczy te wszystkie ładne pogody, te mokradła i tak dalej, to to jest w ogóle...
Zaskoczenie.
Tak, ta wioseczka, która tam na dole jest, ona tak w sumie wczoraj też była w takim zaciszu. Zobaczymy, czy dzisiaj też tak będzie.
Trudno znaleźć drugie takie miejsce jak Norwegia. Tutaj wszystko wydaje się inne. Góry wyrastają prosto z morza, a fiordy ciągną się w nieskończoność. Wystarczy kilka chwil, żeby poczuć spokój i dystans do codzienności. Cisza jest tak wyraźna, że słychać tylko wiatr, no i ewentualnie szum fal. I właśnie to sprawia, że te krajobrazy tak mocno zapadają w pamięć. Nie chodzi tylko o sam widok, chodzi o to uczucie, że naprawdę jesteśmy w miejscu wyjątkowym, gdzie natura wciąż gra pierwsze skrzypce.
Ogólnie rejs tym promem jest bardzo fajny i bardzo bezpie- znaczy bezpieczny. Bardzo fajnie, powoli tutaj to wszystko jedzie. Nic się tutaj nie dzieje, nie ma jakiegoś wielkiego ruchu, nie trzęsie, jest przyjemnie, jest miło i krótko.
Nie chlapie, nie trzęsie, nie kołysze.
Ogólnie bardzo miła obsługa, tacy przyjemni panowie, tacy weselutcy, czyściutko jest.
Moim zdaniem czysto jest w środku też.
Także jest ogólnie naprawdę bardzo, bardzo spoko.
Ale dzisiaj jest mniej zimno niż wczoraj.
Tak nam się wydaje, bo jesteśmy już przemarznięci i teraz po prostu ten ruch powietrza już nie wpływa aż tak bardzo, nie robi aż tak bardzo wrażenia.
Tak? Nie robi wrażenia.
No. Ja już czuję spełnienie po tej wyprawie, spanie na plażach na dziko, z czego jedno, no musieliśmy w ogóle płynąć promem i byliśmy tak oddaleni od społeczeństwa, że nic by nas nie uratowało, to już...
Ja poczuję spełnienie dzisiaj, jak dotrzemy do miejscowości. <laughs> Trzeba by sprawdzić, jak się to wymawia. Ale nie no. A.
A.
Miejscowość o nazwie na jedną literkę, ale w ogóle odkryłam, że na wyspie Senja też chyba była taka miejscowość, co mnie trochę zasmuciło, bo się okazało, że jest więcej takich miejscowości na jedną literkę niż jedna.
Ale na znakach drogowych, jak, jak człowiek jedzie, to jest rzeczywiście napis, że ktoś jak jedzie, wjedzie tam na Lofoty,
Zawsze odliczane są kilometry do A.
to jest Reine Viewpoint. Także dotarliśmy do niego. To jest viewpoint, który nie jest jakiś spektakularny.
Ale jest przyjemny. Taki przyjemny jak tam gdzieś nasze auto. Tam też jest drugi viewpoint.
Nie ma tutaj nic więcej w tej miejscowości.
Są chatki, można sobie wynająć nocleg w takiej chatce.
Tak, ale jakoś tak więcej rzeczy.
Co jest wygodne pod tym względem, że można tutaj auto zostawić w środku i na przykład popływać właśnie tym promem.
Ale ceny są raczej też pewnie w Reine zabójcze.
A i tak ci ludzie, co tu mieszkają, albo jak gdzieś tutaj kampera mają zaparkowanego, to do tego do sklepu muszą tam jechać, do tego okupa. Po drodze nawet widziałam, jak rowerami tam jeździli.
My już wychodzimy z miasteczka, a tam w razie czego po drugiej stronie jest właśnie nasze auto, które zostało na darmowym parkingu postawione. Więc jeżeli nie chcecie płacić pieniędzy, a jest taka szansa, że tam akurat jest coś wolnego, to polecamy tam postawić, no bo to jest tak naprawdę jeden przecinek cztery kilometra, czy tam jeden, dwa kilometra, już nie pamiętam dokładnie ile, ale motyw jest tego typu, że i tak przez ten most przechodząc rozrobicie ładne zdjęcia. W tamtej, w tej samej miejscowości tak naprawdę szczerze to takiego wielkiego szału nie ma, jeżeli chodzi o jakość. Najładniejszy widok to jest tak, jak ktoś pisał moim zdaniem w mapach Google, że wbrew pozorom to najładniejszy widok na tą miejscowość jest właśnie z tego wjazdu do tego, do tej miejscowości.
Pora pożegnać się z Reine i udać się do jednej z najbardziej charakterystycznych miejscowości na Lofotach. Miejscowość o nazwie Å jest znana nie tylko przez swoją krótką nazwę. To właśnie tutaj kończy się główna droga prowadząca przez cały archipelag.
A przed nami miejscowość A.
Nie, zatrzymaj się.
Warto dodać, że w Å działa też słynna piekarnia, gdzie do dziś wypieka się tradycyjne pieczywo w starym piecu. Spacerując po wąskich uliczkach i pomostach nad wodą, naprawdę można poczuć dawny klimat Lofotów.
Podobno to wizyta by się nie mogła odbyć w A bez tej bakerii, bakerii.
Ja tak powiedziałam.
Tak, no. Ale faktycznie ciekawe, że kolejka jest ciągle, cały czas.
No, jest, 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 jest.
I
Ale ładnie tam w środku to wygląda.
także ja jestem pod bardzo dużym wrażeniem. Ta przyjemność kosztowała sto siedemdziesiąt noków.
No, to trochę kosztowała, nie?
Tutaj mamy piękne kubeczki i te cynamonki, mikrocynamonki.
Bardzo dobre.
Smacznego.
Ja nie przepadam specjalnie za cynamonem w szarlotce, ale
Bardzo smaczne, moim zdaniem też.
dwadzieścia cztery złote, czyli pięćdziesiąt złotych. Dwie bułeczki.
Jaka dobra, rzeczywiście. Ciekawa ta kawa. Jestem w szoku. Czyli tamta piekarnia, która jest tam za nami, jest naprawdę dobra. Ogólnie ta cynamonka może nie za duża, Monice bardziej smakowała. Mi na przykład osobiście bardziej smakowała chyba mimo wszystko cynamonka islandzka, bo była też, to była też dużo większa. Tutaj w razie czego jest link do tej cynamonki islandzkiej.
No, pamiętam, że tamta była taka, że nas tak zapchała, że nie dało się jej zjeść, a ta była taka, pozostawia, pozostawia po sobie takie, a jeszcze bym zjadł.
Ogromna była. Ta malutka taka. Ale...
Piekarnia ma prawie dwieście lat. Jest tutaj rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty ósmy, no to sto pięćdziesiąt.
A, no faktycznie. No tak, tak. sto pięćdziesiąt to
sto pięćdziesiąt. Bierzemy recepturę do domu, mamy sprawdzoną piekarkę, spróbujemy jej zlecić takie.
Tak, bo przepis... Dobra, a teraz idziemy do tego głównej atrakcji naszej, czyli do znaku, którego Monika chciała odwiedzić.
Pozdrawiamy z miejscowości A. Przyjechaliśmy tutaj właśnie po to, żeby tutaj dojechać. To jest koniec Lofotów. O, coś tu lata mi koło głowy. Jakaś mucha.
Tak się wymawia nazwę tej, tej miejscowości.
A, nie wiem jak. To, y...
I dzisiaj dojdziemy w miejsce, gdzie kończy się ten asfalt. Kończy się droga asfaltowa na Lofotach.
Tak, dokładnie. A. Tak, tutaj mamy też muzeum. Tu jest masę muzeów.
Znaczy nie, bo to jest chyba trzecia taka miejscowość rybacka, którą odwiedzamy, gdzie jest tak dużo tych czerwonych domków. I to jest też zorganizowane w formie trochę takiego muzeum. Ja przepraszam, że na telefonie, ale ja naszym najwierniejszym fanom tutaj relacjonuję na bieżąco spod znaku A.
No nie mów tak najwierniejszym fanom, bo ci subskrybenci się obrażą, których jest już tam prawie, prawie dziewięćset, dziewięćset dziesięć, więc ciekawe, ciekawe ile będzie do momentu opublikowania tego.
Prawie tysiąc dziewięćset dziesięć dzisiaj.
Fajnie by było, jakby było ich tak najwięcej, to strasznie nas motywuje w ogóle do tej roboty, bo jak nie, nie przerastają, nie przerastają te suby, nie przerastają te wyświetlenia, to tak wtedy a, a właśnie jak ta miejscowość.
No dokładnie, więc podobają się Wam te filmy albo jak korzystaliście z tych informacji,
A! Pamiętajcie, kliknijcie tą łapkę w górę. Pamiętajcie, zasubskrybujcie nasz kanał, bo to jest niedużo, yy, niedużo, bo niedużo, a nas to po prostu cieszy.
a my i tak jeszcze gdzieś tam pojedziemy i coś wrzucimy i już nas ciągnie na nowe kierunki.
I bardziej nas to motywuje do dalszego.
Mamy taką listę, ja to w ogóle takie posty, byłem na Islandii, gdzie jeszcze pojechać, żeby było godnie.
No jeszcze zostały Azory.
No i zostały na Azory, Azory <laughs> dokładnie. No a oprócz tego, no to jeszcze z takich kierunków, które byśmy chcieli, no to na pewno Azja. Tutaj ciężko się zdecydować na jeden kraj w tym roku hitem takim, gdzie bardzo dużo ludzi podróżuje, to jest Sri Lanka podobno. Uwaga, uwaga, dotarliśmy na koniec Lofotów. Tu się kończy asfalt, tam się kończą widoki.
Słuchajcie, kończymy naszą przygodę z miejscowością Y, to znaczy po prostu jedziemy do mieszkanka teraz, żeby się troszeczkę ogarnąć. Nie to, że taki drogi ten nocleg, to jeszcze go znaleźć nie możemy. Pierwsza droga w prawo za Jokerem to chyba jest tu?
No jest.
No...
The location is beautiful.
Yeah, and you can go in in the in the evening. You can going around. Uh, it's it's uh it's um track around the water, the lake.
Mhm. Widok z sypialni, fakt może nie jakiś mega, ale tak tu jest jedno łóżko piękne, tu jest drugie łóżko piękne, tu jest piękna kobieta. Tutaj mamy cały apartment for our...
Ale to jest w ogóle dostosowane do mojego wzrostu. Ja jestem stosunkowo wysoka i, i tak super widać po prostu przez to.
Tak, tutaj można popatrzeć, popatrzeć na apartament na górę, tutaj mamy jeszcze łazieneczkę. Oni sobie tutaj tak to...
To, to coś, co nas interesuje bardzo po tych dwóch dniach bez prysznica.
Tak, czyli tutaj jest łazieneczka, zaraz się będziemy kąpać.
Ale właśnie też tę mikro, mikrowilgoć czuć.
Eee, tu nic na to nie poradzimy, dlatego zawsze tam pani mówi, żeby tego używać. Jest tutaj nawet T V,
Ale widok z ogrodu jest nice, really nice.
jest Wi-Fi, jest
Dobrze, że nam zarekomendowali, bo nikt nam wczoraj nie zarekomendował, żeby iść dookoła plaży i my w góry poszliśmy, zamiast po plaży chodzić i dzisiaj nam zarekomendowali dookoła jeziora.
very romantic. No zobaczymy, jak tutaj to pójdzie rzeczywiście, być może. Przenosimy się odrobinę w czasie. To jest nasze mieszkanko, w którym spędziliśmy ostatnie kilka godzin. Odpoczęliśmy sobie, wykąpaliśmy się, byliśmy w sklepie, zjedliśmy sobie jedno jedzenie, drugie jedzenie i tak nam czas troszeczkę poleciał.
Zagrzaliśmy się.
No a przed nami,
Jest dwudziesta pierwsza, jest pochmurno, ale ciągle jasno.
a przed nami jezioro Sørvågvatnet. Jakoś tak mniej więcej to się powinno wymawiać.
Sørvågvatnet to spokojne jezioro otoczone górami. To świetne miejsce na chwilę odpoczynku, ale też punkt wyjścia na kilka szlaków, w tym popularne podejście na Tindstinden. To jedno z tych miejsc, gdzie warto zostać na dłużej, szczególnie że panuje tu spokój, którego często brakuje w bardziej znanych częściach Lofotów. Idealne, by złapać oddech, zanim ruszy się dalej.
Uwaga, uwaga, uwaga. Mega ekstra, super fajna polecajka, jeżeli chodzi o kemping i nocowanie na dziko pod namiotem. Jakbyśmy wiedzieli, jakbyśmy wiedzieli, To byśmy może nawet się pokusili.
Między Reine a A. Znaczy my nie do końca w tym miejscu potrzebujemy, bo my potrzebujemy ruszyć na, na północ.
To tak. No nie, no to oczywiście. Ale motyw jest taki, jak jest to jeziorko, które przed chwilą właśnie wam pokazywaliśmy, to wszędzie jest zakaz kempingu, ale zobaczyliśmy, że tam, na tej wysepce są trzy namioty. I
Jest taka apka, bo tutaj w okolicy tego jeziora są e, tabliczki informacyjne z kodem Q R, żeby pobrać mapkę. I można...
jak się włączy strefy, których kemping jest niedostępny, okazuje się, że na tej wyspie można.
Tak. Gdzie nie można kempingować. I teraz tak, można...
Naprawdę, jeżeli chodzi o jakość, to tak. Cicho, spokojnie, bezpiecznie, tylko odrobinkę chłodno, ale naprawdę. Takie dwie ciekawostki właśnie, że tutaj jest to zabronione e, oczywiście blisko tego jeziorka, no bo ono jest z wodą pitną, a druga sprawa to, że ma ono sto dwadzieścia siedem metrów głębokości, co czyni je najgłębszym jeziorem w porównaniu do powierzchni na świecie. Taka ciekawostka, no naprawdę bardzo fajne. Czyli tu jest parkomat. Niestety, ale parking ten tutaj jest płatny, a ile kosztuje nie wiem, bo prawdopodobnie tutaj musi gdzieś być kamera, może jest tu jakiś napis z przodu, ale nie ma nigdzie kamery, więc ja nie wiem, jak tutaj niby to wpisuję się tablicę rejestracyjną, nie ma nigdzie ceny, nie ma nigdzie e, opisu, co to za, e, co to za parking, więc jest problem taki, że
W ogóle ta budka wygląda na nową wybudowaną. Może on nie jest uruchomiony jeszcze?
jakbyście wiedzieli, ile ten parking kosztuje, dajcie znać w komentarzach, bo to niezmiernie ważne, bo potem ja się na przykład zastanawiałem, gdzie zaparkować, gdzie zrobić, gdzie stanąć, to i o ile jest jeszcze to normalne.
Żeby inni wiedzieli. Kici, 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 kici. Koteł i to działający na kici, kici, kici.
O, ale jesteś fajny, koteł. Oj, oj, oj. Ale mięciutki jest. Ale Monika dobrze zauważyła, że bardzo często zdarzają się te maszty z tymi flagami. To nie, to nie jest tak do końca, że to jest flaga, to są po prostu proporcje. To jest specjalnie zrobione, bo flaga jest jednak ściśle określona, jak powinna być powieszona, że nie powi-, że powinna być tylko na wielkie uroczystości wyciągana i tak dalej. Więc tutaj po prostu ludzie wieszają sobie proporcje, które mają...
Mają silne poczucie tożsamości narodowej, tak?
Tak, tak, bo mają silne poczucie tożsamości narodowej i po prostu proporcje mogą sobie wisieć kiedy sobie chcą. I dzięki temu to bardzo fajnie właśnie wygląda. No ale w sumie polskie proporcje, w Polsce proporcje to ja w ogóle nie widziałem.
Ale w ogóle nawet maszty w domach prywatnych to są bardzo, bardzo, bardzo rzadkie.
No i takim pięknym akcentem kończymy naszego prawdopodobnie przedostatniego vloga z Norwegii. Jutro zostaje nam tylko coś, co jeszcze nie jesteśmy pewni, jaka będzie pogoda, czyli...
Tak, topowa atrakcja instagramowa, czyli wejście na Reinebringen, gdzie szlak jest typowo Przygotowany pod turystów, jest ponad tysiąc dziewięćset schodów, prawie dwa tysiące.
Dokładnie, dzisiaj mieliśmy bardzo wytężony dzień, ale nie aż tak bardzo. Miało być dużo bardziej, miało być dużo bardziej fizycznie, ale dzisiaj mamy ostatni dzień w normalnym noclegu, jutro śpimy pod namiotem i zaczynamy wracać, bo mamy osiem i pół godziny jazdy do Tromsø, więc jutro prawdopodobnie rano pójdziemy na tą trasę, może jeszcze tutaj wrócimy, może się jeszcze raz wykąpiemy, zaczniemy gdzieś jechać, wieczorem się gdzieś prześpimy i w piątek zaczniemy kontynuować naszą trasę gdzieś z okolic Narwiku, to się dopiero okaże.
Do Tromsø, tutaj z końca Lofotów.
I pamiętajcie o tym, co jest za nami, czyli o tej miejscówce. Jeżeli szukacie miejsca na kemp, to miejsce jest idealne, naprawdę.
Kluczowy namiot. Ale muszki.
A na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się. Hej!
Pa!